Zepsuli jezioro, zawrócili rzekę, jakby ktoś wyciągnął korek z wanny, a winnych nigdy nie ustalono. Ale po kolei. Rok 1980, Louisiana, jezioro peigneur. Spokojna tafla wody, kilka barek, platforma wiertnicza na środku. Ekipa firmy Texaco zaczyna od wierty. Nagle woda zaczyna znikać, najpierw powoli, a potem jakby ktoś naprawdę wyciągnął korek. Wciąga nie tylko wodę, ale też platformę i całe nabrzeże z magazynami i ciężarówkami. Powstaje ogromny wir, a potem wydarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Rzeka Bayou, która normalnie płynęła od jeziora do morza, do Zatoki Meksykańskiej, zawróciła. Utworzył się 15-metrowy wodospad, ale co się stało? Pod jeziorem była kopalnia soli. Czynna. Działała od 60 lat, a oni jej jakoś nie zauważyli. Przebili się przez strop i zalali. Górnicy ledwo uszli z życiem, a jezioro już nigdy nie było takie samo. Woda z Zatoki Meksykańskiej napełniła je od nowa, choć dla odmiany wodą słoną. Dziś kopalnia nie działa, ale w komorze pod jeziorem trzyma się ku uciesze lokalnej ludności sprężony gaz ziemny. Miejmy nadzieję, że nikt nie odważy się tam już wiercić.